Ostatnio na mojej twarzy pojawiło się coś, czego nie było tam wcześniej. Pierwsze zmarszczki. Dlatego dziś chciałabym zobaczyć, co kosmetologia oferuje, by nie pojawiły się kolejne.
Słyszałam, że za starzenie się skóry i pierwsze zmarszczki odpowiedzialne są tak zwane włókna kolagenowe, a raczej ich wiotczenie. Co to jest takiego te włókna kolagenowe?
Kolagen jest to grupa białek występujących w organizmie ludzkim. Są tak zwane białka klejorodne.
Kiedy zaczynają one wiotczeć? Kiedy pojawiają się pierwsze zmarszczki?
Już pierwsze oznaki starzenia pojawiają się po 25 roku życia.
No tak, ale do tej pory używałam kremów, w których ten kolagen najczęściej był. To dlaczego? Dlaczego pojawiły się u mnie pierwsze zmarszczki?
No tak, w kremach znajduje się kolagen, natomiast ten kolagen, on działa tylko na powierzchnię naskórka, nie działa w głąb skóry.
No to co mi może Pani zaproponować?
Bardzo serdecznie polecam Pani zabieg Zafiro Thermolifting, który odbudowuje włókna kolagenowe, działa na warstwę właściwą skóry.
Ciepłolecznictwo należy do najstarszych metod leczenia we wszystkich kulturach, bez względu na ich historyczne czy nawet regionalne odrębności.
Po demakijażu nakładamy warstwę żelu, później przykładamy głowicę na daną partię skóry twarzy. Ta głowica emituje światło podczerwone, które podgrzewa skórę do nawet 70 stopni Celsjusza.
Rozgrzanie skóry właściwej z jednoczesnym stałym ochronnym chłodzeniem powierzchni skutkuje gwałtownym skurczeniem się włókien kolagenowych do ich pierwotnej długości. Dodatkowo fibroblasty stymulowane są do produkcji nowych włókien, dzięki czemu ilość kolagenu w skórze wzrasta nawet o 30%. Do domowych źródeł przekazujących organizmowi ciepło należą termofory, poduszki elektryczne lub woreczki z rozgrzanym piaskiem. Należy jednak pamiętać, że ciepło z tych urządzeń przenika do organizmu stosunkowo płytko i raczej nie daje efektów głębokiego przegrzania. Inne powszechnie znane zabiegi ciepłolecznicze to sauna, zabieg parafinowy albo borowinowy, wykorzystujący naturalny torf powstający w wyniku rozkładu substancji organicznych zawartych w roślinach.
Czy trzeba zrobić serię takich zabiegów, jak jest się powiedzmy taką 25-latką jak ja?
Jeżeli chodzi o taki wiek, to wystarczy jeden zabieg profilaktycznie, aby te włókna kolagenowe się odbudowały. Także jeden zabieg wystarczający. Jeżeli chodzi o osoby starsze, od 4 do 6 zabiegów polecamy.
I jaka jest cena takiego jednego zabiegu?
Jednorazowy zabieg to koszt 900 zł.
Wbrew moim obawom, zabieg Zafiro okazał się bezbolesny. Ciężko mi jednak jednoznacznie ocenić jego efektywność, gdyż kolagen zawarty w skórze odnawia się w sposób progresywny, a to znaczy, że końcowy efekt odmładzania widoczny będzie w okresie od 3 do 6 miesięcy po kuracji. W młodym wieku wystarczy wykonać jeden taki zabieg. Na szczęście, gdyż koszt tej przyjemności nie jest mały.